Dobra, cześć wszystkim, Maciej Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Dzisiaj mamy kolejny materiał, który dotyczy również nadal pierwszego cyklu, kolejna część, a mianowicie porozmawiamy sobie o kosztach. Kosztach pierwszego cyklu, ile to kosztuje, ile kosztują badania, ile kosztują, że tak powiem, środki, które nam będą niezbędne. No i omówimy sobie to pokrótce, ponieważ nagrałem już pierwszą część, ale tak szumi, że muszę nagrać kolejny raz. Więc już nie przedłużając, zaczynam, bo chciałbym wytłumaczyć to dość dobrze, ale również dość prostym językiem, aby każdy zrozumiał i każdy znalazł tutaj te informacje, których może szuka w internecie. Więc tak, jeżeli chodzi o pierwszy cykl, mówiliśmy sobie, żeby niezbędny będzie dla nas tutaj podstawowy środek, czyli testosteron. Niezbędny również będzie dla nas tutaj inhibitor, czyli Symex, Arimidex czy Letrozol. Konieczne będą również badania. Może nie są konieczne, ponieważ niektórzy ich nie wykonują, ale my je wykonujemy. No i kolejnym aspektem są również środki, substancje, które są tutaj niezbędne, jeżeli chodzi o odblok. Więc przechodzimy do sedna. Nie wiedziałem dokładnie, jakie ceny tutaj dla Was podać, więc wyciągnę, można powiedzieć, wyciągniemy sobie może takie średnie, jeżeli chodzi o te ceny, ponieważ one się oczywiście wahają od tego, skąd to bierzemy, gdzie to bierzemy, czy kupujemy to na internecie, ponieważ niektórzy, z tego co wiem, kupują również takie rzeczy przez internet, ponieważ nie wiedzą skąd uzyskać. Pierwsza kwestia, nikogo nie zachęcam do brania środków dopingujących. Każdy bierze to lub zażywa na własną odpowiedzialność, nie? Dobra, pierwsza kwestia, czyli to co najważniejsze, czyli testosteron. Testosteron, mówiliśmy sobie, że będzie u nas w pierwszym cyklu występował, w dawce występował, będziemy tutaj przybijać sobie maksymalnie 500 mg tygodniowo, co daje nam 2 ml na przykład testosteronu, enantatu czy cypionatu. Jeżeli wychodzi nam tutaj mililitr powiedzmy co 3 dni, no to możemy sobie łatwo to przemnożyć 1 ml 3 dni razy 10, czyli 30 dni, 1 ml razy 10, 10 ml, czyli potrzebne nam na miesiąc jest 10 ml. 10 ml zależy oczywiście od firmy, czy jest to firma, że tak powiem, jakaś taka bardziej wypimpowana, wypromowana, czy kupujemy to na internecie, ale oczywiście ceny są bardzo różne, czyli od około 90 do nawet 130 czy 140 zł za takie 10 ml testosteronu. Więc tutaj mamy już koszt, łatwo sobie możemy określić 10 ml od 90 do 130 na miesiąc. Należy pamiętać również, że nasz pierwszy cykl, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, będzie trwał około 12 bądź 16 tygodni. Dla niektórych pierwszy cykl się nie skończy i pierwszy będzie również ostatnim, ponieważ będzie trwało, nie chcę tu nikogo, wiecie, nikogo tu nie uśmiercam, nie? Ale niektórzy będą na pewno ciągnąć to bardzo długo. Każdy robi to, co uważa, niektórzy rezygnują tutaj z odbloku, niektórzy jednak podchodzą do tego z głową.
I ten odblok po 12 czy po 16 tygodniach robią. Ale dobra, bez moich jakichś tam przemyśleń. Od 90 do 130. Kolejna kwestia to inhibitor. Mamy różnego rodzaju inhibitory i właśnie jest to czy Symex, czy Arimidex, czy Letrozol. Jeżeli ktoś uzyska taki środek, że tak powiem, z apteki, to cena na pewno będzie niższa, nawet o połowę, ale my sobie tutaj mówimy o cenach takie, jakie mamy my, czyli od około 120 do 150 zł na przykład za Symex za 30 tabletek. Ktoś tutaj może się przerazić, że mamy już 90 oraz 130, od 90 do 130 plus dodatkowo kolejne 120 plus bądź 150, tak? No ale tutaj na pocieszenie, że tak powiem, Symex, który kupimy, wystarczy nam na całą naszą kurację. Czyli można przeliczyć, że jeżeli nasz cykl będzie trwał 3 miesiące, to około 50 na miesiąc wyjdzie nam tutaj za właśnie wyjdą nam takie pieniążki za wszystkie te inhibitory, ponieważ jest tam około 30 tabletek w opakowaniu, przeważnie wystarcza to na całą kurację taką 12-tygodniową, pierwszą naszą taką kurację, ale oczywiście ważna i istotna kwestia, no to to, że musimy dobrać odpowiednią dawkę tych inhibitorów do naszego poziomu estradiolu. W jaki sposób dobieramy poziom tych inhibitorów, w jaki sposób dobieramy dawkę, powiedzmy Symexu, to już jest inna kwestia, ponieważ obowiązkowo jest tutaj właśnie badania estradiolu, które powinniśmy wykonać pierwszy raz według mnie po około 2 czy 3 tygodniach od rozpoczęcia naszego pierwszego zastrzyku, pierwszego strzała, jak to się mówi tak kolokwialnie. I po pierwszych 2 tygodniach ja tutaj zalecam przeważnie dla moich klientów, aby zbadali sobie już wtedy pierwszy raz ten poziom estradiolu oraz prolaktyny. Dlaczego? Ponieważ podczas pierwszej styczności z takimi środkami, ogólnie ze środkami, bardzo łatwo jest tutaj zauważyć, że wiele osób ma problem i ten estradiol leci mocno w górę. Estradiol leci mocno w górę, więc zaczyna się senność, zaczynają się tutaj jakieś takie nieprzyjemne sytuacje, jeżeli chodzi o libido, jeżeli chodzi o samopoczucie, ale ten estradiol powinniśmy trzymać na takim poziomie, według mnie przynajmniej, kiedy właśnie te libido jest dobre, kiedy samopoczucie jest dobre i kiedy nie czujemy się senni, zmęczeni i tak dalej, nie? U niektórych będzie to norma, u niektórych będzie to ponad normę. Natomiast należy również pamiętać, że estradiol jest środkiem, który również jest anaboliczny, jest potrzebny i nie można tutaj zbijać tego, nie można. Są różne szkoły. Według mnie nie powinniśmy zbijać tego estradiolu zbyt nisko, Nie powinniśmy go trzymać na pewno mega wysoko, ale powinien być on na jakimś takim poziomie, który jest dla nas przyzwoity. Ja osobiście znam osoby, które ten estradiol mają 2 razy ponad normę, 3 razy ponad normę. Czują się dobrze i podczas okresu masowego ten estradiol tak wysoko trzymają. Niektórzy powiedzą, że to głupota, ponieważ puchniemy jak ponton, że tak powiem. Okej, tutaj już każdy ma inną szkołę, każdy ma inne techniki, że tak powiem, ale ja podczas okresu masowego również bardzo dobrze się czuję, dobrze reaguję i jestem, że tak powiem, zadowolony, kiedy mam tak naprawdę 1,5 razy ponad normę, czy 2 razy ponad normę. Samopoczucie mam wtedy super, ja czuję się naprawdę dobrze. Nie widzę sensu, aby ten estradiol zbijać na siłę, ponieważ trzymam za dużo wody i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie podczas okresu masowego liczą się przyrosty, a nie to, żebym wyglądał po prostu ciągle przez cały rok sucho i tak dalej. Żeby tutaj ktoś nie pomyślał, że tylko estradiol gwarantuje to, że będziemy spuchnięci i tak dalej. Oczywiście nie. Również tutaj ilości jedzenia, poziom naszej tkanki tłuszczowej również tutaj będzie gwarantować, jak ta sylwetka będzie wyglądała. Ale żeby się nie rozwodzić już na ten temat, tak jak powiedziałem, pierwsze badania po około 2 czy 3 tygodniach, dobieramy odpowiednią dawkę, sprawdzamy kolejny raz tutaj poziom naszego estradiolu i prolaktyny i wtedy mamy czarno na białym, czy dawka jest zbyt duża, zbyt mała, czy może trzeba właśnie podbić dawkę, czy może trzeba troszkę zmniejszyć. I wszystko jest tutaj już wtedy jasne i trzymamy się tej dawki, ponieważ nie powinno się tutaj nic zmieniać. Oczywiście nadal badania kontrolne robimy, ale zaraz do tego przejdziemy. Tylko jeszcze kolejną kwestią ważną i istotną jest tutaj również prolaktyna. Prolaktyna podczas pierwszego cyklu również bardzo często leci w górę. Dużo osób mówi, że od nandrolonów, czyli, że tak powiem, NPP czy DK, jak to tam jak zwał, tak zwał. Wiele osób tutaj mówi, że właśnie częsty problem pojawia się dopiero, kiedy bierzemy jakiś tam NPP, czy wbijamy jakąś tam dekę. Okej, sam jestem przykładem osoby, która po 3 tygodniach miała tą prolaktynę bardzo wysoką podczas swojej pierwszej kuracji. No i wtedy niezbędny będzie tutaj kabaser. Jeżeli chodzi o kabaser, bardzo podobna sytuacja, tak samo jak z, powiedzmy, Symexem, który wzięliśmy sobie na przykład. Kabaser, jeżeli kupimy, koszt około, nie chcę skłamać, 160-220 zł powiedzmy. Ktoś może mnie poprawić, ponieważ nie brałem tego od może dobrych 2 lat. Ale takie opakowanie 20 tabletek starczy nam na bardzo długo, ponieważ w zależności oczywiście od przypadku i od tego, jak ta prolaktyna się zachowuje, dawkujemy kabaser w taki sposób, że wrzucamy sobie pół tabletki co 7, co 10, co 14 dzień i właśnie biorąc pół tabletki, powiedzmy nawet co tydzień, na 2 tygodnie zjadamy jedną tabletkę, tabletek mamy 20, tak więc jest to taki koszt, gdzie starczy no to nawet nie na pierwszą kurację, a na wiele kuracji albo nawet na rok czasu. Tak jak powiedziałem, ja od 2 lat tego nie kupowałem, kompletnie jest mi to niepotrzebne, ta prolaktyna u mnie kompletnie nie szaleje, więc z tego jestem zadowolony, ale również są takie osoby, które non-stop, tydzień w tydzień potrzebują tego kabaseru, więc warto się zaopatrzyć, warto mieć, ale jest to taki dodatkowy koszt, że tak powiem, tak?
Ok, więc wracając, podsumowując tak pokrótce, aby się tutaj nikt nie pogubił, testosteron od 90 do 130, 140 zł na miesiąc, inhibitor około 120-150 zł na okres około 3 czy nawet 4 miesięcy. Możemy sobie to podzielić oczywiście, wyjdzie nam około 40-50 zł za miesiąc. No i kabaster, tak jak powiedziałem, to już nam starczy na bardzo długo i to już taka sprawa bardziej indywidualna. Teraz przejdźmy sobie do badań. Badania powinniśmy wykonywać, tak jak sobie wcześniej wspomnieliśmy, co miesiąc, raz w miesiącu, kontrolnie. Nawet jeżeli czujemy, że coś się dzieje z tym samopoczuciem, wiele osób do mnie pisze: Maciek, słuchaj, czuję się słabo, czuję się źle, jestem senny, to, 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 tamto. Leć na badania, nikt tu nie będzie wróżył, zobaczymy, jak to wygląda i zaczniemy coś tam działać w tym kierunku, nie? Takie badania, czy są drogie, czy nie, oczywiście zależy również od tego, co badamy, ale według mnie podstawą jest tutaj właśnie zbadanie hormonów, czyli estradiol, prolaktyna i może, jeżeli ktoś nie jest pewny swoich środków, to również testosteron, żeby sprawdzić stężenie. Taki estradiol kosztuje, w zależności od miasta oczywiście, pewnie Warszawka i tak dalej. Przepraszam, że tak szydzę, może nie szydzę, ale czasami jak słyszę, jakie tam są ceny, to jeżeli chodzi o badania, to są, no to jest to abstrakcja totalna. Czasami jest to około 30-35 zł. Osobiście ja płacę 18 chyba za hormon, więc przypuśćmy sobie dwie dyszki, czyli estradiol dwie dyszki, testosteron dwie dyszki, prolaktyna również 20 zł, mamy 60 zł, do tego dorzucamy sobie morfologię, która kosztuje nas dyszkę, jest to 70. Kolejną kwestią, którą fajnie byłoby zbadać i sprawdzić, są próby wątrobowe na przykład. To jest koszt około 15 zł, czyli mamy około 85 zł już za fajny pakiet badań. No i tutaj już w zależności od tego, czy ktoś chce, czy ktoś nie chce, ja zachęcam. Możemy sobie wrzucić jeszcze do tego lipidy oraz sprawdzić, jak pracuje nasza tarczyca, więc jeszcze tarczyca, nie? Jaki wniosek? Od około 100 zł do około 160, 180 za badania raz w miesiącu. Jeżeli badamy same hormony, przypuśćmy, ktoś chce zbadać tylko estradiol, prolaktynę i morfologię, zawsze badajmy tą morfologię, kosztuje to grosze. No to jest tutaj, tak jak widzicie, na przykład w moim wypadku 50 zł tylko, tak? Więc też spoko, ale oczywiście fajnie byłoby zrobić w ten sposób, aby badać te lipidy, zobaczyć, jak te środki bardzo nam szkodzą. Pamiętajcie, skutki uboczne również zawsze się pojawiają. A jeżeli zadbamy o profilaktykę, to później tych badań nie musimy robić tak często pod kątem właśnie czy trójglicerydów, czy jakichś tam innych takich parametrów, które będą wskazywać na nasz stan zdrowia.
Ewentualnie ominiemy takie rzeczy jak podwyższony poziom hemoglobiny czy hematokryt. Często to również się zdarza, że osoby mają to wybite, wtedy musi wskoczyć kolejna suplementacja i okazuje się, że musimy dopłacić sobie 200 czy 300 zł na suplementy, ponieważ nie zadbaliśmy o to. A tak, na przykład ja w swoim wypadku wiem, co biorę, dbam o swoje zdrowie, już tych lipidów na przykład nie badałem około 3 miesięcy. 3 miesiące temu były to wyniki bardzo dobre, które mnie satysfakcjonowały. Suplementacja jest, jeżeli chodzi o profilaktykę, ciągle na 100%, więc nie martwię się, czuję się dobrze, nie mam problemów żadnych zdrowotnych, więc jak widzicie, zaoszczędzam sobie teraz, że tak powiem, na badaniach, a przede wszystkim robię to, co lubię, jestem zdrowy, nie? Więc zachęcam, żeby naprawdę w ten sposób podchodzić, nie robić czegoś takiego, aby wchodzimy na pierwszy cykl, wbijamy testosteron, lecimy, lecimy i jest wszystko fajnie. No, można tak robić, ale na pewno nie polecimy tak długo, ewentualnie pojawią się kłopoty, wydamy nie dość, że dużo kasy, no a dodatek zepsujemy swoje zdrowie, więc ja tutaj polecam jednak badać się, do tego profilaktyka, no i robić wszystko z głową, tak? Ok, kolejna kwestia to jest również HCG. Niektórzy używają HCG co 8 tygodni, co 6 tygodni podczas cyklu, niektórzy używają HCG co trzeci, co czwarty dzień na cyklu, ale jeżeli używamy tego HCG czy co 8 tygodni, czy właśnie co 3-4 dni, musimy kupić tak czy siak jedną paczuszkę. Jedna paczuszka to jest od około 60 do 80 zł. Ja bym tutaj powiedział, że bardziej te 70-80, ponieważ tutaj już Pregnyl został wycofany z apteki. On chyba w aptece kosztował około 50 zł, 50 z hakiem, ale od kiedy go nie ma, no to ceny również tego środka poszły do góry. Zamiennik jest, ale zamiennik jest dość drogi. Nie pamiętam, ile kosztuje, około 120 do 300 zł. Więc ja tutaj celowałbym w jakieś takie firmy, że tak powiem, bardziej te undery, jak to tak się mówi, ale takie pewne, które naprawdę, naprawdę robią robotę i działają. W jaki sposób brać HCG? O tym już sobie mówiliśmy podczas naszego pierwszego cyklu, podczas materiału pierwszy cykl. Więc myślę, że chyba powiedzieliśmy sobie wszystko, poruszyliśmy każdy temat, ale podsumowując jeszcze raz, na miesiąc testosteron od 90 do 140 zł, inhibitor na przykład Symex na 3 miesiące, 4, około 120-150 zł, badanka od 100 do 160, no i paczka HCG albo do wbijania podczas cyklu, albo do przyjmowania co 6, co 8 tygodni, po 6-8 tygodniach, czyli kolejne, przypuśćmy właśnie, jak powiedzieliśmy, 70 zł. Kolejna kwestia jeszcze ostatnia. Tutaj sobie podsumowaliśmy, ile to kosztuje, to oczywiście, no tutaj mi coś zniknęło.
Kolejna istotna kwestia, o której sobie tutaj należy wspomnieć, to jest odblok. Odblok wykonujemy, że tak powiem, na różne sposoby, natomiast ja jestem zwolennikiem robienia odbloku tylko i wyłącznie na podstawie badań. Na podstawie badań, co jak odbloku powiemy sobie w następnym materiale, jeżeli będziecie chcieli, a wiele osób chciało porozmawiać nie dość, że o odbloku, to również o mostku, o TRT, więc poruszymy sobie ten temat później, ale potrzebny nam będzie Clomid oraz HCG. Clomid kosztuje, wydaje mi się, około 50-60 zł za 24 tabletki. HCG, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, kosztuje około 70 zł. I tutaj już w zależności oczywiście od przypadku, tak, ale będą nam potrzebne od 2, może do 4 paczek HCG, aby zrobić odblok. Wydaje mi się, że po pierwszym cyklu nie będzie trzeba tego aż tak dużo, ale jednak trzeba mieć na uwadze, że od 2 do 4 w zależności od przypadku. Oraz Clomid, tak? Tutaj powiedzieliśmy sobie, że potrzebne nam, potrzebne, nie powiedzieliśmy, ile potrzebne, powiedzieliśmy sobie, że w opakowaniu mam 24 tabletki, jest to koszt około 50-60 zł, ale czy będzie nam potrzebne 24, czy 36, czy ile, do końca nie wiemy, tak? Więc trzeba również mieć to na uwadze, że tutaj te koszta w ostatnim miesiącu również tutaj mogą się troszkę zmienić. No ale co więcej, wychodzi nam na to, że setka, powiedzmy średnio testosteron 110-130 zł, powiedzmy sobie 220, bo setka badania 220, inhibitor 50 na miesiąc to 270, 270, co jeszcze mamy, HCG około 7 dyszek, 3 stówki z hakiem i się zamykamy, jeżeli chodzi o nasz pierwszy cykl. Do tego profilaktyka, do tego jedzonko. No jakaś tam sumka wychodzi, tak? Należy pamiętać oczywiście, że pierwszy cykl jest również cyklem najtańszym, jest cyklem najmniej inwazyjnym, ale inwazyjnym, najmniej inwazyjnym. No i często jest tak, że jeżeli już zaczynacie, no to zależy, albo nie skończycie, ponieważ pokochacie ten sport, albo będziecie chcieli ciągle wyglądać lepiej, albo później naczytacie się, jak niektórzy, internetu i tutaj będą leciały 4 środki na raz czy 5, no i powiem Wam, że testosteron jest jednym z tańszych, więc koszta rosną, tak? Koszta rosną. Więc co mogę więcej powiedzieć? Tak to wygląda. Kolejny materiał będzie na temat mostku, TRT bądź odbloku. W zależności od tego, czego będziecie chcieli posłuchać, do tego się dostosuję. Ale co więcej, nie przedłużamy chyba, nie ma to sensu. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego materiału to, co Was interesowało. A ja zapraszam Was oczywiście do subskrypcji, oczywiście do komentowania. Komentarze troszkę zwiększają nam zasięgi, więc byłoby bardzo miło, jeżeli byście skomentowali może nie cokolwiek, ale nawet jakaś sugestia. Napisalibyście może Moglibyście napisać, czy filmik Wam się podobał, czy nie, co byście zmienili. No i tak to wygląda. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dajcie dzwoneczek, wtedy będą powiadomienia. No i co? Do następnego materiału. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście tak samo jak podczas pierwszej części. Dziękuję bardzo. A, i jeszcze jedno. www.realprogress.pl. Nowa strona, musicie ją zobaczyć. Dzięki bardzo, na razie i do następnego. Hejka.